Siema, tu GreCube. Dzisiaj zaprezentuję Wam moją kolekcję kostek Rubika. Mam ich piętnaście. Zaczniemy od tych najmniejszych. Dobra, jeden na jeden. Mam ją od, mam ją od CubeSolvera za cenę dwa złote. Yy, bardzo łatwo się układa. Teraz dwa na dwa. Jest firmy Shengshu. Kręci się bardzo dobrze, ponieważ użyłem do niej smaru maru. Polecam. Dobra, trzy na trzy. To jest Zhanchi, Dayan Zhanchi. Z wymienionymi naklejkami. Kręci się bardzo dobrze, ścina zakręty też dobrze. Polecam. Następną kostką jest yy, na trzy Y J. Kostka kosztuje czternaście złotych. Jak na taką cenę kręci się bardzo dobrze, nawet ścina zakręty tak nawet czterdzieści stopni. Dobra, R C, moja pierwsza kostka. Zakupiona za pięćdziesiąt złotych. Kręci się całkiem nieźle. Dayan Guhong wersja druga. Też się kręci bardzo dobrze. Około pięćdziesiąt złotych kosztuje. To jest Shengshu Wind. dwadzieścia złotych. Polecam. Ścina zakręty bardzo dobrze. Dobra, następna. Tą kostkę kupiłem za pięć złotych. Kręci się beznadziejnie. I jedna część mi y, pękła, więc już niestety. Dobra, teraz Mirror firmy Shengshu. Kosztował trzydzieści złotych. Też się kręci dobrze. Trochę słabo ścina, ale tak jest. Dobra, cztery na cztery. To jest Dayan plus M F A cztery na cztery. Kręci się bardzo dobrze, kosztował siedemdziesiąt osiem złotych. Shengshu cztery na cztery. Cena około czterdzieści złotych. Też się kręci bardzo dobrze. Teraz pięć na pięć. Firmy Shengshu. Przyjemnie się kręci tą kostką. Polecam. Teraz Pyraminx. Firmy Shengshu oczywiście. Polecam, bardzo dobrze się kręci. Teraz Megaminx Dayan. Jak na Megaminxa jest bardzo dobrą kostką. Ścina zakręty. Teraz ostatnia moja kostka Snake. Tylko oczywiście takiej firmy, po-, powiedziałbym krzak. Kupiłem ją w górach za dziesięć złotych. To by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.